O, witajcie moi kochani. Dzisiaj chcemy wam złożyć życzenia świąteczne, wesołych i spokojnych, zdrowych świąt. Jest tutaj cała ekipa. Jest ich Muren. O, wesołych świąt! Wesołych świąt! Wesołych, wesołych! O, i Wunderbaum! I Nikoś! O, i Borsuk! No i Maszu! O, wesołych świąt! O, wesołych, wesołych! No i słuchajcie, na święta przyjechała moja mamusia. Mamusia Dichmuren! Ting, ting. Pięknie świeci. O, piękna, mamusiu, jak to cudownie, że przyjechałaś do nas na święta w tym roku. Och, ach, to też się strasznie cieszę. No, cieszymy się. No, to jeszcze raz, moi mili. Weź jeszcze pola, jeszcze pszczółka pola.
No bo ja latam, że ja nie mam koronawirusa.
Dobrze.
Ja wam pokażę na takie misie.
No, dobrze, dobrze. Idziemy jeszcze zobaczyć, co tam Bartuś, co nam pokazał. <laughs> Co nam pszczółka pola pokazuje.
Popatrzcie, oto są misie z prezentami pod choinką.
Hey kids, what's your holiday wish?
I wish, I wish.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you and all
Wesołych świąt!
Tidings.